Tarot Arkana Wielkie, Arkanum I X, Pustelnik. Pustelnik to etap, w którym świadomość odwraca się od chaosu świata i kieruje się do wewnątrz. To nie jest samotność, to święta separacja, w której ego milknie, a dusza zaczyna mówić. Główna idea pustelnika: znajdź odpowiedź w sobie, a świat przestanie być zagadką. Pustelnik symbolizuje szukanie prawdy, wewnętrzne mistrzostwo, oczyszczenie umysłu, ciszę jako bramę do Boga, proces odłączenia od iluzji świata materialnego. Nie jest to etap ucieczki, lecz dojrzewania, dojścia do miejsca, gdzie zewnętrzne autorytety przestają być potrzebne, bo wewnętrzny autorytet budzi się w pełni. Symbolika pustelnika. Każdy element karty jest duchowym kodem. Latarnia z symbolem słońca, gwiazdy. Wewnętrzne światło świadomości, intuicja prowadząca pośród ciemności niewiedzy. Staw laska. Stabilność mądrości, oparcie w duchu, a nie w ego czy materii. Płaszcz. Ochrona przed hałasem świata, skromność, prostota, nieobecność ego. Góra. Stan świadomości wyższej ponad masową energię i iluzję. Samotność postaci. Nie samotność, lecz bycie sam ze sobą i w tym obecność Boga. Psychologiczny wymiar karty. Pustelnik reprezentuje moment, w którym nie potrzebujesz zewnętrznej walidacji. Stajesz się własnym przewodnikiem. Wartości i odpowiedzi pochodzą z wnętrza. Nauka zamienia się w mądrość. Doświadczenie zamienia się w świadomość. To etap dojrzałości duchowej, w którym życie zaczyna być filtrowane przez prawdę, nie emocje czy presję świata. Energetyczny wymiar pustelnika to archetyp trzeciego oka, ajna, wizja, rozeznanie, jasność. Żywiołu powietrza, eteru, subtelne uświadomienie. Planety Saturn, dyscyplina, mądrość, karmiczne dojrzewanie. Saturn wzywa do pracy wewnętrznej, ale też nagradza. Cierpliwość mądrością, samopoznanie wolnością, wytrwałość mistrzostwem. Duchowa lekcja pustelnika, odłączenie od hałasu świata, pozostawienie iluzji ego, przekroczenie zewnętrznych autorytetów, zaufanie własnemu wewnętrznemu światłu, zrozumienie, prawda jest prosta i znajduje się w ciszy. Cień pustelnika. Nie każdy, kto izoluje się od ludzi, jest mędrcem. Cień objawia się jako ucieczka od życia, chłód emocjonalny, arrogancja duchowa, wiem lepiej, jestem ponad innymi. Izolacja z lęku, a nie z mądrości. W uzdrowieniu cień staje się pokorą, cichą mądrością, umiejętnością bycia światłem, nie kaznodzieją. Etap duszy, który reprezentuje pustelnik. Rozczarowanie światem i fałszywymi autorytetami. Poszukiwanie prawdy poza systemami. Odkrycie wewnętrznego przewodnika. Cisza jako portal do Boga. Mądrość jako stan świadomości, nie wiedza. Pytanie inicjacyjne pustelnika. Czy masz odwagę zaufać temu, co czujesz w ciszy, bardziej niż wszystkiemu, czego nauczył cię świat?
Część druga. Arkanum X, koło fortuny. Po ciszy i wewnętrznym świetle pustelnika przychodzi moment przełomu, koło fortuny. To karta cykli, przeznaczenia, karmy i nieuchronnego ruchu świadomości. Tu kończy się czas przygotowania, a zaczyna czas wydarzeń. Energia, którą budowano wewnętrznie, teraz manifestuje się w świecie. Główna idea koła fortuny. To, co było ukryte, teraz zostaje poruszone. Rzeczy zmieniają się, bo ty się zmieniłeś. Koło pokazuje, że życie działa w cyklach. Narodziny, potem życie, potem śmierć i odrodzenie. Karma, potem lekcja, potem uwolnienie i ewolucja. Stagnacja, potem impuls, następnie ruch i transformacja. Ta karta nie pyta, czy coś się zmieni. Ona oznacza, zmiana już trwa. Symbolika koła fortuny. Każdy element karty jest kodem duchowym, nie ma tu przypadkowości. Koło z symbolami alchemii, liter hebrajskich i tarota. Prawo kosmiczne, rytm wszechświata, Tora, Rota, O T A R, koło świadomości. Sfinks na szczycie. Świadomość, która panuje nad losem poprzez mądrość i samopoznanie. Wąż, tyfon, energia ego schodząca w dół. Upadek świadomości, materia, chaos, karma. Anubis lub figura wznosząca się. Energia ewoluująca, dusza rosnąca ku światłu. Cztery istoty z książkami, ewangelistyczne symbole. Stabilność w zmianie, mądrość w ruchu, zodiak i czas. Psychologiczny wymiar karty. Koło fortuny pojawia się, gdy stara historia już się kończy. Nowe jeszcze nie zaczęło się w pełni. Wszystko jest w ruchu i nic nie jest stałe. To test. Czy zaufasz zmianie, czy będziesz się jej opierać. Ta karta nie dotyczy przypadku. Dotyczy rezonansu energetycznego, przyciągasz to, czym jesteś. Energia koła fortuny. To archetyp Jowisza, ekspansja, szczęście, przeznaczenie, rozwój. Eteru, poziom karmy i losu. Czakry splotu słonecznego, wybór kierunku działania i mocy osobistej. Jeśli energia jest zgodna z duchem, to następuje szczęście, synchroniczność, otwierające się drzwi. Jeśli prowadzi ego, to lekcje, chaos i próby świadomości. Duchowa lekcja koła fortuny. Życie nie jest liniowe, jest spiralne. Powtarza się, aż zostanie zrozumiane. Każdy cykl prowadzi świadomość wyżej lub niżej, zależnie od intencji i działania. Lekcja brzmi: nie kontroluj zmian, poruszaj się z nimi. Cień koła fortuny. Cień pojawia się, gdy świadomość nie rozumie rytmu. Uzależnienie od szczęścia, szukanie fortuny zewnętrznej. Chaotyczne decyzje. Mentalność ofiary, los robi mi krzywdę. Stagnacja przez lęk przed zmianą. W uzdrowieniu pojawia się zaufanie procesowi. Życie staje się płynne, synchronizujące, pełne znaczeń. A człowiek zaczyna współtworzyć swój los. Etap duszy, który reprezentuje koło fortuny. Świadomość odłącza się od starego cyklu. Karma i lekcje wychodzą na powierzchnię. Przychodzi zmiana, bez względu na opór. Dusza wybiera kierunek, wzlot lub powtórka. Jeśli wybór płynie z mądrości, to przeznaczenie się spełnia. Pytanie inicjacyjne koła fortuny. Czy wybierasz swoją przyszłość świadomie, czy pozwalasz, by to przeszłość nią kierowała?
Część trzecia. Arkanum Si, Sprawiedliwość. Po kołach fortuny, po ruchu, zmianie i otwarciu nowego cyklu pojawia się sprawiedliwość. To moment, w którym wszechświat wyrównuje energię, aby nowy rozdział mógł być czysty. Sprawiedliwość nie jest karą, jest lustrem energetycznym. Pokazuje konsekwencje, wynik, równowagę. To prawo przyczyny i skutku karma, ale już świadomie rozpoznane. Główna idea sprawiedliwości. To, co zasiałeś, teraz zbierasz. Nie jako nagroda czy kara, lecz jako naturalny porządek. Energia, następnie działanie, następnie konsekwencja, potem lekcja i ewolucja. Ta karta przypomina, że wszechświat jest dokładny, precyzyjny i bezstronny. Symbolika sprawiedliwości. Każdy element obrazu jest kodem duchowym prawa równowagi. Miecz trzymany pionowo. To prawda, decyzja, jasność. Nie tnie po omacku, tnie iluzję. Waga w drugiej dłoni. To równowaga karmiczna, analiza, harmonia pomiędzy sercem a umysłem. Korona. To świadomość wyższa. Decyzje już nie wynikają z ego, lecz z mądrości. Tron. To stabilność, obiektywność, fundament duchowego prawa. Czerwony płaszcz i biała tunika. Oznacza czystość intencji, biały i działanie w materii czerwony. Ta postać nie mówi emocjami, mówi prawdą. Psychologiczny wymiar karty. Sprawiedliwość pojawia się, gdy trzeba podjąć ważną decyzję. Trzeba zakończyć coś nierównego w życiu. Świadomość zaczyna rozpoznawać prawdziwe motywy. Iluzje rozpadają się, a fakty stają się oczywiste. To moment, nie czego chcę, lecz co jest właściwe. Energetyczny wymiar, archetyp, Libra, waga, harmonia, równowaga, relacje, wybór. Planeta Wenus plus Saturn w klasycznej astrologii Tarota. To piękno plus prawo. W ciele reprezentuje czakrę serca, ale w formie równowagi, nie emocjonalności. Serce tu oznacza prawdę, spójność, etykę, integralność. Duchowa lekcja sprawiedliwości. Zrozum, że nic nie jest przypadkowe. Zobacz własny udział w sytuacji. Wybierz to, co prawdziwe, niewygodne. Weź odpowiedzialność bez winy i bez dumy. To karta dorosłości duchowej, cień sprawiedliwości. Kiedy ta energia jest zraniona lub nieświadoma, może zamienić się w osądzanie innych, perfekcjonizm, obsesję kontroli, karanie siebie lub innych, sztywność, zimną logikę bez serca. Cień mówi, musi być tak, jak ja uważam. W uzdrowieniu zamienia się w musi być tak, jak jest prawdziwie. Etap duszy reprezentowany przez kartę. Ujawnić prawdę w sobie i relacjach. Przyjąć konsekwencje bez ucieczki. Przetransformować wzorce i przekonania. Ustanowić nowe granice i zasady. Wejść w życie zgodne z duchową etyką. Po niej człowiek staje się bardziej klarowny, świadomy, uczciwy wobec siebie i świata. Pytanie inicjacyjne sprawiedliwości. Czy twoje życie jest zgodne z tym, co naprawdę uważasz za prawdę? Część czwarta. Arkanum dwunasty, W I S I E L E C. Wisielec jest momentem, w którym logika ego przestaje działać, a życie wymusza zatrzymanie, zmianę perspektywy i pełne poddanie się temu, co jest. To karta transformacji poprzez zawieszenie, rezygnację z kontroli i świadome oddanie woli wyższej mądrości.
To nie porażka, to inicjacja. Główna idea wisielca. Nic się nie zmieni, dopóki ty nie zobaczysz inaczej. Wisielec nie walczy, nie szarpie się, on wybiera zatrzymanie, bo zrozumiał, że walka wynika z ego. Tu zaczyna się wewnętrzna alchemia, przejście od działania do kontemplacji, wejście w świadomość jestem, zamiast muszę. Symbolika wisielca, każdy szczegół niesie duchowy kod. Odwrócona postawa to nowa perspektywa, świat widziany poza schematem ego. Uśmiech, spokój na twarzy, czyli dobrowolne poddanie się procesowi, niecierpienie. Światło wokół głowy, nimb to przebudzenie, iluminacja, aktywacja wyższej świadomości. Jedna noga złożona w kształt krzyża tau to ofiara starej tożsamości i przejście do nowej. Lina trzymająca go za stopę to los, przeznaczenie, proces, którego nie można skrócić ani obejść. Psychologiczny wymiar karty to etap, kiedy dotychczasowe drogi przestają działać, zewnętrzny ruch jest zatrzymany, ego przestaje być decydentem. Wisielec oznacza transformację świadomości poprzez akceptację, a nie kontrolę. To moment, w którym przestajesz walczyć, przestajesz szukać odpowiedzi na zewnątrz. Pozwalasz, aby to, co ma się wydarzyć, wydarzyło się. Energetyczny wymiar wisielca, archetyp, planeta, Neptun, mistycyzm, intuicja, rozpuszczenie ego, żywioł, woda, zanurzenie w podświadomość, czakra, korona plus trzecie oko, surrender, widzenie prawdy poza dualizmem. To energia mistyka, wizjonera, alchemika duszy, który wie, że cisza otwiera wrota. Duchowa lekcja wisielca. Uwolnij kontrolę, uwolnij stare przekonania, uwolnij muszę i powinienem, uwolnij walkę z życiem. Lekcja. Prawdziwa moc nie polega na działaniu, lecz na zgodzie. Gdy umysł przestaje sterować, duch zaczyna prowadzić. Cień wisielca. W nieświadomej wersji energia ta może objawiać się jako stagnacja, bezsilność, rezygnacja, poczucie bycia ofiarą, uzależnianie się od cierpienia, męczennik duchowy. Ego mówi, utkwiłem, duch mówi, jestem w procesie. W uzdrowieniu wisielec staje się mądrością czekania, pokojem w chaosie świata, zaufaniem niewidzialnemu, całkowitą synchronizacją z losem. To niebierność, to równowaga między działaniem a poddaniem. Etap duszy, który reprezentuje wisielec. Stare metody przestają działać, kontrola puszcza, pojawia się nowe spojrzenie, ego rozpuszcza się, świadomość wznosi się i rodzi się nowa tożsamość. Po wisielcu już nic nie jest takie samo. Pytanie inicjacyjne wisielca. Czy jesteś gotów przestać walczyć i zaufać temu, co cię prowadzi? Część piąta. Trzynasty. Karta śmierć. Archetyp, transformacja, próg, zakończenie cyklu. Planeta energia, Pluton. Element, woda transmutacji, nie emocji, lecz przemiany. Zasada hermetyczna, rytm i przemiana, nic nie ginie, wszystko zmienia formę.
To jedna z najbardziej niezrozumianych kart. Śmierć nie mówi o fizycznym końcu, lecz o koniecznym odejściu tego, co przestało służyć ewolucji świadomości. To inicjacja, rytuał przejścia, symbol alchemicznego solve et coagula, rozpuść, aby przekształcić. Kiedy pojawia się w życiu, nic nie pozostaje takie samo. To moment, kiedy odcinane są nici karmiczne, tożsamości, przywiązania, role, relacje, przekonania, które już wygasły. To próg, za którym zaczyna się nowy cykl. Główne pola znaczeniowe. Psychologia, odpuszczanie kontroli, uwalnianie tożsamości ego, dojrzałość emocjonalna, integracja końców i początków, duchowość, ego umiera, dusza się rodzi. Koniec karmy to początek przeznaczenia. Czysta transformacja, nic nie przechodzi bez zmiany. Ciało i materia, zmiana kierunku życia, ukończenie cyklu, projektu, relacji. Procesy detoksykacji i oczyszczenia, symbolika i jej znaczenie, kościotrup na koniu, niezatrzymana siła losu, śmierć nie pyta, czy jesteś gotowy. Ona przychodzi, kiedy czas. Kwiat róży. W odrodzeniu zawsze jest piękno. Umieranie jest etapem narodzin, głowy królów i zwykłych ludzi. Każdy cykl kończy się bez względu na status, ego, ambicje, uniwersalność przemiany. Czarna flaga z białą różą. Mrok jest bramą, a światło rodzi się w ciszy końca. Sens tej karty. Śmierć mówi, jeśli nie pozwolisz umrzeć temu, co przestarzałe, życie samo ci to odbierze. Nie ma tu tragedii. Jest oczyszczenie, przywrócenie równowagi, transformacja. To punkt, w którym stare ja umiera, a nowe dopiero formuje się w przestrzeni ciszy. Proces wewnętrzny. Najpierw pojawia się lęk i opór. Potem przychodzi akceptacja, następnie próżnia, pustka, zawieszenie. A na końcu nowa perspektywa, nowa tożsamość, nowy kierunek. Śmierć to nie koniec. To akt inicjacji. Kiedy ta karta przychodzi w życiu, to znak, że jakaś relacja, rola lub struktura już się skończyła, choć umysł jeszcze tego nie przyjął. Czas wejść w nową tożsamość. Stare sposoby działania nie będą już działać. Coś głęboko w tobie chce narodzić się bez ciężaru przeszłości. Moc śmierci to karta osób, które przeżyły ciemną noc duszy, straciły to, co nazywały bezpieczeństwem i wyszły z tego silniejsze, prostsze, bardziej autentyczne. To energia odważnych, tych, którzy nie uciekają przed zmianą, lecz przechodzą przez nią świadomie. Śmierć jako brama. Jeśli przyjdzie w medytacji, śnie lub tarocie, zapytaj, czego już nie mogę dłużej nosić? Co chcę odejść? Odpowiedź zawsze jest znana sercu, umysł tylko odwleka jej przyjęcie. W świetle, uwolnienie, regeneracja, transformacja, głębokie uzdrowienie, nowy etap istnienia, w cieniu, lęk przed zmianą, trzymanie się ludzi, rzeczy i tożsamości na siłę, unikanie prawdy o końcach, paraliż emocjonalny, próba kontrolowania nieuniknionego, ostateczna esencja. Śmierć to karta inicjacji duchowej. To moment, w którym stajesz przed drzwiami i słyszysz. Nie możesz iść dalej taki, jakim byłeś. To koniec, ale pełen sensu. Bo tylko to, co prawdziwe, przechodzi przez ten próg.
Część szósta. Czternasty. Karta Umiarkowanie. Archetyp, alchemik duchowy, uzdrowiciel, integrator przeciwieństw. Planeta energia, Archanioł Rafael, Jowisz plus alchemia. Element ogień i woda w unii, element eteru rodzący harmonię. Zasada hermetyczna, alchemia biegunów, to, co było rozdzielone, zostaje zjednoczone. Umiarkowanie to karta świętej równowagi, ale nie takiej, która jest statyczna. To żywa harmonia, ruch między przeciwieństwami, jak oddech, fale, puls serca. Jest to etap po śmierci. Jeśli śmierć była rozpuszczeniem tego, co stare, umiarkowanie jest procesem składania nowej świadomości z czystych elementów. To energia odbudowy, uzdrowienia i duchowej rekonstrukcji. Główne pola znaczeniowe: psychologia, integracja cienia i światła, regulacja emocji, spokój po burzy, uzdrowienie traum i dysharmonii, duchowość, złoty środek, mistyczna równowaga yin i yang, alchemiczne opus magnum, transformacja w wewnętrznego mistrza, połączenie nieba i ziemi, materia, życie, umiar, nowy rytm życia, odbudowa po zmianie, znalezienie właściwych proporcji, symbolika i jej znaczenie. Anioł to wyższa świadomość, duch przewodzący człowiekowi, który przeszedł inicjację. Jedna stopa na ziemi, jedna w wodzie. Połączenie tego, co ludzkie z tym, co boskie. Stanie między światami, naczynia i przepływ wody, alchemiczne łączenie elementów cierpienia z mądrością, doświadczenia z łagodnością, materii z duchem. To najczystszy symbol uzdrowienia poprzez jedność. Słońce na horyzoncie, cel, wschodzące oświecenie, punkt równowagi, droga mistrza. Sens tej karty. Umiarkowanie mówi, nie ma pośpiechu, teraz czas na integrację. To przestrzeń, gdzie nie działasz z lęku, impulsu czy przymusu. Działasz z równowagi i świadomości. To nie jest stagnacja, to święty rytm. Proces wewnętrzny tej karty. Najpierw chaos, emocje, skrajności. Potem obserwacja, dystans. Następnie integracja, spokój. Finalnie nowa mądrość, duchowe mistrzostwo. To powrót do siebie, ale nowego siebie, przebudzonego. Kiedy ta karta pojawia się w życiu, to znak, że coś się uzdrawia, wracasz do równowagi po trudnym cyklu. Nowy etap życia powoli zaczyna nabierać kształtu. Uczysz się żyć bez walki, bez dramatów, bez skrajności. Zatracasz impuls chaosu, zyskując mądrość harmonii. To karta osób, które nie chcą już walczyć, lecz tworzyć z lekkości i świadomości. W świetle, przepływ, uzdrowienie, balans i spokój, cierpliwość i mądrość, alchemiczna transformacja bez wysiłku. W cieniu, potrzeba kontroli nad procesem, perfekcjonizm, tłumienie emocji zamiast integracji, opór przed spontanicznością, duchowy bypassing, wszystko jest dobrze, gdy nie jest. Archetypiczna nauka, umiarkowanie uczy, wszystko ma swój czas i swój rytm. Twoim zadaniem jest zaufać procesowi. To etap, kiedy człowiek przestaje działać z przeszłych ran, a zaczyna tworzyć z równowagi, miłości i świadomości. Ostateczna esencja. Umiarkowanie jest alchemiczną ciszą po transformacji, etapem, w którym chaos staje się harmonią.
To karta uzdrowienia, integracji i powrotu do naturalnego rytmu życia. Tu rodzi się nowa jakość, nie przez walkę, lecz przez świadomość i równowagę. Część siódma. Piętnasty. Karta Diabeł. Archetyp, cień ego, iluzja kontroli, materia bez ducha. Planeta Saturn w aspekcie karmicznym i ograniczającym. Element Ziemia uwięziona w popędzie, lęku i pragnieniu. Diabeł to nie zło jako takie, to niewidoczny więzienny system ego, który trzyma duszę w iluzji. Muszę mieć, żeby być. Bez tego jestem niczym. To daje mi bezpieczeństwo, siłę, miłość. Ta karta pokazuje moment, w którym człowiek zapomniał, że jest istotą duchową. I wierzy tylko w ciało, emocje, popędy i materię. To kontrpunkt umiarkowania. Jeśli umiarkowanie jest alchemią równowagi, diabeł jest alchemią wypaczenia, energią, która straciła świadomość swojego źródła. Główne pola znaczeniowe: psychologia, uzależnienia, obsesje, mechanizmy obronne ego, podświadome programy i schematy, pragnienia kompulsywne, duchowość, uwięzienie w materii, identyfikacja z ciałem, rolą, statusem, zapomnienie o boskiej tożsamości, test iluzji, materia, życie, praca dla kontroli, pieniędzy, władzy, toksyczne relacje, manipulacja, uzależnienie, niewola mentalna, symbolika i jej znaczenie. Diabeł na tronie, to ego, które uznało, że jest Bogiem, stawia siebie jako absolut. Odwrócony pentagram, duch zniewolony materią, to odwrócenie boskiego porządku, łańcuchy na szyjach kobiety i mężczyzny. Najgłębszy symbol tej karty to więzy, które nie są zapięte mocno, można zdjąć w każdej chwili. Ale człowiek wierzy, że musi pozostać w niewoli. Dlatego najgorszym więzieniem jest to, które wydaje się naturalne. Pożądanie, ogień niskiej energii. Nie energia twórcza, lecz konsumpcyjna. Nie miłość, lecz potrzeba posiadania. Sens duchowy karty. Ta karta ujawnia to, co rządzi z ukrycia. Lęk przed stratą, lęk przed samotnością, lęk przed brakiem, lęk przed śmiercią. To lęki, na których ego zbudowało swoją strukturę. Diabeł mówi, nie jesteś wolny, dopóki nie zobaczysz, co cię więzi. Etapy pracy z energią diabła. Zaprzeczenie. To nie mój problem. Świadomość. Widzę swoje nawyki, popędy, iluzje. Konfrontacja. Już nie uciekam, patrzę. Rozpoznanie iluzji. Łańcuch był tylko przekonaniem. Wyzwolenie. Nie wybieram już z lęku ani potrzeby, tylko z świadomości. W świetle transmutowany diabeł. Ta energia po transformacji staje się potężną wolą, mistrzostwem materii, samoświadomością, seksualnością jako energią kreacji, nie potrzeby. Panowaniem nad instynktem, nie jego tłumieniem. W alchemii materia staje się sługą ducha, nie panem. To etap, w którym człowiek potrafi korzystać z dóbr życia bez utraty siebie.
W cieniu przed uzdrowieniem. Manipulacja, uzależnienia od ludzi, substancji, kontroli, dopaminy. Przemoc emocjonalna lub subtelna dominacja. Kult sukcesu, seksu, władzy, zwycięstwa. Nie chodzi o moralność, lecz o brak wolności. Główna lekcja tej karty. To, co posiadasz, może zacząć posiadać ciebie. Dlatego diabeł jest nauczycielem wolności. Nie przez łagodność, ale przez konfrontację z iluzją. Ostateczna esencja. Diabeł nie jest wrogiem, jest strażnikiem kolejnego progu. To karta, która mówi: jeśli chcesz wejść wyżej, zobacz najpierw, co trzyma cię w miejscu. Po diable zawsze przychodzi wieża, wyzwolenie. Część ósma, szesnasty, karta wieża, archetyp, rozpad fałszywej struktury ego, nagłe przebudzenie, destrukcja iluzji. Planeta, Mars, energia działania, nagłego cięcia, siły, która nie prosi o pozwolenie. Element, ogień oczyszczający, błyskawica świadomości. Wieża to moment, w którym wszystko, co było zbudowane na strachu, iluzji, dumie lub przekonaniach ego, musi runąć. To nie kara, to wyzwolenie. To moment, gdy wszechświat mówi: nie możesz wejść wyżej, jeśli nadal trzymasz się tego, co nie jest prawdą. Energia tej karty. Nagła zmiana, utrata kontroli, koniec starego cyklu, rozpad tożsamości lub struktury życia, wyjście z iluzji bezpieczeństwa, to zerwanie kontraktu ze starym ja. Symbolika, korona spadająca z szczytu wieży. Ego traci władzę, królestwo iluzji upada. To symbol duchowej prawdy. Nie ty tu rządzisz, życie rządzi. Błyskawica, to interwencja świadomości, nagłe widzenie. Wystarcza jeden moment jasności, by całe życie przestało być tym, czym było. Płomienie w oknach, to oczyszczenie, alchemiczny ogień, który spala fałsz. Postacie spadające z wieży, to my, upadający z dumy, poczucia kontroli, roli, maski. Ale upadek jest jednocześnie powrotem do pokory i prawdy. Znaczenie duchowe. Wieża jest inicjacją. To moment, kiedy relacja się rozpada, praca kończy, zdrowie się zmienia, system wierzeń umiera, ja zbudowane na przeszłych ranach rozpada się. I człowiek mówi, nie wiem już, kim jestem. To święty chaos, oczyszczanie przestrzeni pod nowe. Dlaczego wieża następuje po diable? Bo najpierw widzimy więzy diabeł, a potem system, który je utrzymywał, upada. Diabeł, widzę iluzję. Wieża, iluzja się rozpada. Psychologiczny wymiar. Wieża to deprogramowanie, reset świadomości, uwolnienie od fałszywych przekonań, koniec narracji ego. Może być bolesna, ale jest mądra. To moment, to co myślałem, że jest prawdą, nigdy nią nie było. Po stronie światła, po transformacji wieża staje się wolnością od przeszłości, jasnością umysłu, autentycznością, gruntowną stabilnością, fundamentem, który nie może zostać zniszczony. Bo teraz budujesz, nie na strachu, lecz na świadomości. Cień wieży, w niepojętym lub nieprzeżytym aspekcie. Opór przed zmianą, próba odbudowania tego, co upadło. Potrzeba kontroli, lęk przed pustką, szok, trauma, bunt, gniew.
Cień wieży chce przykleić to, co już dawno się rozpadło. Esencja tej karty. Wieża jest świętą destrukcją. Tak jak piorun oczyszcza powietrze, ona oczyszcza świadomość. To karta, która mówi: nie możesz zabrać iluzji na wyższy poziom świadomości. Rozpad nie jest końcem, jest przebudzeniem. Po wieży zawsze przychodzi kolejna karta. Siedemnasty, gwiazda. I to nie przypadek, bo kiedy wszystko runęło, wreszcie widać niebo. Część dziewiąta. Siedemnasty, karta gwiazda. Archetyp, nadzieja, uzdrowienie, odbudowa duszy, boskie prowadzenie. Element powietrze, duch oddechu i inspiracji. Planeta Wenus w aspekcie duchowej harmonii, niektórzy przypisują Uranowi, iluminacja, przebudzenie. Jeśli wieża była burzą i destrukcją tego, co fałszywe, gwiazda jest ciszą po burzy. To pierwszy głęboki oddech po chaosie. To powrót duszy do swojej prawdy. To moment, w którym człowiek mówi: już niczego nie udaję, jestem tym, kim jestem. Energia karty. Spokój, przejrzystość, delikatne, lecz niepodważalne prowadzenie. Powrót do własnego centrum. To nie jest radość wybuchowa, to głęboka, cicha błogość. To wewnętrzna pewność bez dowodów. Symbolika i jej znaczenie. Duża gwiazda plus siedem mniejszych. Duża gwiazda to dusza, boska jaźń. Siedem mniejszych to siedem energii czakr planetarnych poziomów świadomości, które zaczynają się harmonizować. To symbol. Dusza przewodzi, osobowość podąża. Naga postać, brak masek, brak ról, brak egoicznej fasady. To pełna autentyczność. Człowiek wraca do niewinności, ale już świadomej, nie naiwnej. Dwie amfory z wodą. Jedna wlewana do jeziora, strzałka skierowana w prawo, powrót energii do nieskończonego pola świadomości. Druga na ziemię, strzałka skierowana w prawo, uzdrawianie materii i życia codziennego. To symbol równowagi. To, co duchowe, służy życiu. To, co materialne, jest uświęcone. Natura wokół. Gniew wieży zamienił się w ciszę. Nic nie trzeba wymuszać, wszystko rośnie samo. To symbol prawa duchowego. Gdy jesteś w swojej prawdzie, życie cię wspiera. Duchowy sens gwiazdy. Gwiazda jest momentem uzdrowienia, regeneracji, odbudowania poczucia sensu, powrotu do misji duszy. Po wieży człowiek nie szuka już zewnętrznych autorytetów. Wreszcie słyszy siebie. Psychologiczne znaczenie. Gwiazda oznacza akceptację, łagodność wobec siebie, odpuszczenie kontroli, brak pośpiechu, czystą obecność. To karta spokoju po inicjacji. Nie trzeba udowadniać, walczyć, bronić się. Cień gwiazdy. Cienista forma tej energii to eskapizm, duchowe unikanie, spiritual bypassing. Życie w marzeniach bez materializacji. Iluzja, jestem już ponad materią. To lekcja. Marzenie jest początkiem, ale musi zejść na ziemię. Dlatego kolejna karta po gwieździe to księżyc, próba iluzji. Światło gwiazdy. W pełnym świetle ta energia daje wewnętrzny spokój, poczucie sensu, intuicję prowadzącą bez wysiłku, zdolność uzdrawiania siebie i innych, czystą obecność bez ego. To karta ludzi, którzy nie mówią, że są przebudzeni, po prostu są.
Esencja. Gwiazda mówi, na poziomie duszy wszystko już jest dobrze. To błogosławieństwo drogi, znak od wszechświata. Nadal idź, nie spiesz się, zaufaj, bo teraz nie prowadzisz życia, świadomość prowadzi ciebie.